Dobry. Yy, chciałem zadzwonić, yy, chciałem zamówić kebaba.
Okej.
Yy, na, na, mie- można na miejscu jeść, czy trzeba na wynos?
Niestety tylko na wynos.
Mhm. Yy, proszę być, jak, jakbyśmy chcieli największego kebaba, k- największego po prostu. No nie wiem, taki jakieś ro- rollo duże.
To mamy, rolo możemy zrobić nawet w takie, e, takie około czterdzieści do pięćdziesięciu centymetrów albo nawet metrowe.
A.
To zależy, jak bardzo pan głodny jest. <laughs> Bo możemy zrobić zwykły.
Czyli nawet. Mhm.
No.
Czyli nawet na zam...
Bo my w momencie, w momencie, kiedy mamy taki ten X X L, on jest trzydzieści pięć złotych i te-, to są wtedy dwa takie placki rolo zawinięte razem.
Mhm. Aha. Mhm.
E, I to jest taki jeden ten z tych większych. Jeżeli pan by chciał jeszcze większy, to wtedy mamy cztery takie placki zawinięte wszystko razem.
Aha.
I to wtedy sześćdziesiąt złotych kosztuje.
Mhm.
Albo po prostu podwójne mięso i wtedy to jest dwadzieścia złotych.
Miczu. pięć złotych.
Rozumiem.
Siema Mochon, pozdrowisz mnie i Wiktora P.
To powiem pani tak, e, może ja przekażę telefon do e, tutaj do, bo to jest w sumie nie dla mnie, dlatego wolę, żebyś bezpośrednio.
I jeszcze jedno, czy powiesz Adi nigdy nie traci formy, proszę.
Okej.
Okej, dobrze.
<laughs>
Masz, trzymaj.
Pizzeria Megusta, słucham.
Dzień dobry. E, to tak, pytanie, jakie rolo, bo, bo tutaj e, duże rolo, największe my- jakie mamy, to ono jest, składa się z czterech.
Ale do dwo... Do dwo...
Słucham?
Halo, przepraszam. Pizzeria Megusta, słucham.
Witam serdecznie. Ja dzwonię odnośnie, to znaczy no, państwo dzwonią, żeby zamówić kebaba, tak?
A nie, pani do nas dzwoni, do pizzerii.
W żadnym wypadku. Ja do, odebrałam przed sekundą ten telefon.
Nie no, dobrze, no to w takim razie dobranoc.
Dziękuję, dobranoc.
Kurde, no udało się połączyć pizzerię z kebabem, ale to lipa wyszła. A może jakby, po, a jakby połączyć pizzerię z pizzerią, może tak zrobić, to by było chyba łatwiej połączyć pizzerię z pizzerią, a nie kebaba z kebabem.